Jeśli chcesz zrozumieć husarię w 60 sekund, to zaczynamy. Husaria była super kawalerią Europy. To była najskuteczniejsza kawaleria swoich czasów. Ich szarże łamały nawet kilkukrotnie większe armie. To był oczywiście fakt pierwszy. Fakt drugi. Niezwykle szybkie konie i lekki pancerz. Husarze stawiali na mobilność. Ich konie były selekcjonowane latami, a pancerz był lekki, idealny do błyskawicznych manewrów. 3. Legendarne skrzydła. Symbol i broń psychologiczna. Czy skrzydła robiły hałas? Być może. Czy przeciwnicy się ich bali? Na pewno. 4. Kopia husarska. Potężna broń. Ich kopia była dłuższa niż u jakiejkolwiek innej kawalerii. Nawet 5-6 metrów. Idealna do przełamywania pierwszej linii. Ich piąty. Husaria wygrywa bitwy, które nie miały prawa się udać. Wygrać. Kircholm, Chocim, Kłuszyn. Husaria słynęła z tego, że zwyciężała tam, gdzie inni by uciekli. To dopiero początek historii husarii. Jeśli chcesz więcej takich szybkich odcinków, daj subka i znać w komentarzu. Siema.